Bez względu na to, na ile blisko czy daleko od doktryny Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich leży temat danego wideo serii W Samotności, lubię robić nawiązania do doktryny mojej religii. A teraz tak, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek serii W Samotności, chcę zwrócić uwagę na fragment Księgi Mormona, który przytaczam bardzo często, a który mówi o tym, iż powinnością Świętego w Dniach Ostatnich jest być, być przy tych, którzy płaczą i pocieszać tych, którzy po, potrzebują pocieszenia. Mało się tam mówi o radości, tak? Biblia częściej mówi o tym, żeby współweselić się z kimś. A nam jest przykazane, żeby, mimo że my jesteśmy tą taką uśmiechniętą religią, żeby być przy tych, żeby towarzyszyć, żeby towarzyszyć, towarzyszyć w tym, co jest trudne, niskie, brzydkie, niefajne i tak dalej. I tam ma być nasze miejsce. My tam się powinniśmy od, od, odnajdować. Być takimi pielęgniarzami, pielęgniarkami trochę. Tak, do tego jesteśmy powołani. Dzisiaj chcę powiedzieć właśnie o tym elemencie towarzyszenia i ym, zwrócić uwagę na właśnie hmm, jak tu, jak tu towarzyszyć, tak? Jak tu towarzyszyć komuś, yy, jaką opinię, jaką, jak, jak pomóc osobie, która zmaga się z osamotnieniem, zmaga się z trudną żałobą i zmaga się z domniemanym towarzystwem ludzi dookoła. A mianowicie, dlaczego jest to domniemane towarzystwo? To, co na pewno towarzyszy tej osobie, to są opinie. Mówi się tak i często nam to w szkole mówili, rodzice nam mówili, koledzy nam to mówią, nie licz się z tym, co mówią ludzie o tobie. No to okej, no jest w tym dużo prawdy, bez przesady. Czasami trzeba się z tym trochę jednak mimo wszystko liczyć, bo inaczej na przykład jeżeli nie będziemy się liczyć, to pójdziemy do więzienia. Tak? Albo nikt już nigdy nie przyjdzie do naszego sklepu, nie skorzysta z naszej usługi, albo nie powie nam dzień dobry, albo nas wypędzą z kraju, albo miasta przynajmniej. Także tak. Do każdej mądrości życiowej dodawajmy zawsze ale. I teraz tak, jeżeli chodzi o takie zasadnicze sprawy, podobno tutaj nie powinniśmy nigdy liczyć się z czyjąś opinią, tak? Jeżeli chodzi o na przykład żałobę, każdy z nas ma prawo czuć co chce, uważać co chce, oczywiście, że tak. Ale teraz tak, jak jest z wyrażaniem tego? Yy, wszyscy towarzyszymy sobie, tak, towarzyszymy sobie w chwilach smutku, rozgoryczenia i cierpienia. I w tych, w tych sytuacjach pojawiają się opinie na temat współtowarzyszy. Straciliśmy tego samego rodzica, tę samą ciocię. Rozstaliśmy się, czy rozstałyśmy się z tym samym chłopakiem kiedyś. Mamy jakąś relację teraz ze sobą, animozję lub przyjaźń w tym momencie. Różne rzeczy się dzieją. Rozpadła się firma, w której pracujemy. Wszyscy jesteśmy w to jakoś zaangażowani. Tutaj trochę trzeba uważać z wyrażaniem swoich opinii. I ja chciałbym podzielić się trzema krótkimi historiami na ten temat. Jedna to będzie historia Adama, druga to będzie historia moja, a trzecia to będzie historia Emilii, o której to historii kiedyś wspominałem przy okazji serii W w smutku. Adam był moim uczniem i temu, temu chłopakowi w młodości zmarła żona. Żona, która, nie, nie będę mówić o okolicznościach jej śmierci, ale ona nigdy nie została zaakceptowana przez rodzinę Adama. Nigdy, nigdy, nigdy nie została zaakceptowana przez rodzinę Adama. Dochodziło wręcz nawet do sytuacji kuriozalnych. On przy nich, kiedy o jej nie było, nie mógł przy swojej rodzinie mówić moja żona, bo oni natychmiast go, nie wiem, wykrzywiali się, tam parodiowali, no moja, no moja żona, tak? Zostawmy, dlaczego go jej nie polubili nigdy. Adamowi pękło serce, kiedy, kiedy stracił swoją żonę. No więc trudno mu było właściwie przeżywać jakąś żałobę po żonie w obecności swoich bliskich. Tak naprawdę ona była dla nich albo osobą neutralną, albo wrogiem numer jeden. Oczywiście rodzice bardzo mu współczuli, ale nie mógł o niej opowiadać przy nich, bo oni natychmiast zmienili temat. A więc tutaj, żeby nie rozdrapywać swojej rany, mógł zrobić jedną bardzo sensowną rzecz. Pogodzić się z tym, że tak jest. Pogodzić się właśnie, wziąć pod uwagę tę opinię rodziców. Adam przestał w ogóle rozmawiać na temat swojej żałoby ze swoją rodziną. Rozmawiał częściej z rodziną swojej byłej żony, ze swoimi kolegami, ze swoimi znajomymi i tyle. I to naprawdę bardzo mu pomogło. To naprawdę bardzo mu pomogło. Jeżeli chodzi natomiast o jego najbliższą rodzinę, o rodzinę pochodzenia, czasami wspominał o swojej, o swojej nieżyjącej żonie, po prostu mówiąc jej imię. I to tylko w jakichś sytuacjach formalnych, dotyczących spadku, tego typu spraw. I poczekał. Rok później, nie tak dawno temu, oni sami zaczęli wspominać, jego rodzina, rodzina Adama zaczęła sama wspominać jakieś dobre, dobre sytuacje związane z tą jego zmarłą żoną. Czas leczy rany. Czas leczy rany i czas też porządkuje relacje. Druga sytuacja, druga sytuacja to jest sytuacja moja. Ja w tym roku straciłem moją mamę, Ewę. I mojej mamie zawdzięczam ogrom rzeczy. Bardzo za nią tęsknię, ale była powszechnie znana w, w środowisku, w którym, w którym się wychowywałem, w naszej wspólnej rodzinie. Nasza trudna relacja, moja z moją mamą. Generalnie pojawiały się różne opinie, z którymi po dziś dzień muszę się stykać. Owszem, ta relacja była trudna, ale ja znam też jej sekrety, które są piękne i dla mnie bardzo dobre. Natomiast nie będę mówić o ich szczegółach. Yy, dlatego jest to, jest to dla mnie bolesna sytuacja, jest to dla mnie bardzo bolesna sytuacja, ale liczę się z jedną rzeczą. Liczę się mianowicie z tym, że jeśli bym kiedykolwiek opowiadał nagle, wspominał moją mamę jako jakąś taką kochaną kobietę, taką dobrą mamusię i tak dalej, ludzi natychmiast rozpętałoby to ogrom krytyki. A więc tutaj muszę, powinienem liczyć się z opinią osób zaangażowanych w tę samą żałobę. Natomiast jeżeli chodzi o dobre rzeczy, Są sprawy powszechnie znane, o których też wiedzą media społecznościowe, o których więc wiedzą nawet organizacje rządowe. Jaka jest oficjalna i naprawdę bezsprzecznie dobra relacja moja z moją mamą, a mianowicie moja mama wykonuje, ja wykonuję ten sam zawód co moja mama. Jestem nauczycielem języka angielskiego, tak jak moja mama, jestem pedagogiem, tak jak moja mama. Moja mama była wspaniałym edukatorem, pedagogiem, który wykształcił mnie do swojego zawodu. Pod tym względem nie ma powszechnie żadnych wątpliwości. Lubię tak wspominać moją mamę i jest to ten neutralny punkt. Czy boli mnie to, że nie mogę mówić o innych sprawach, dobrych, miłych i dobry, bliskich sercu, związanych z moją mamą? Trochę tak. Ale jest taka sfera relacji, każdej relacji, którą każdy powinien nosić w sercu. Natomiast, żeby nie wywoływać kontrowersji, żeby też uszanować wolę mojej rodziny oraz znajomych mojej mamy, wspominałem na, na pożegnaniu mojej mamy moją mamę jako wspaniałego edukatora, który wykształcił mnie do swojego zawodu i dzięki któremu realizuję swoje plany życiowe. I za to na pewno jestem jej wdzięczny i zresztą wszyscy to widzą. To, to jest coś, czego nie da się ukryć. Trzecia historia, o której chciałem powiedzieć, to jest historia Emilii. I tę historię zostawiam tutaj na koniec, bo jest bardzo popularna, ale nieprawdopodobnie krępująca. Każdy, kto kiedykolwiek przeżywał jakąś żałobę razem ze swoimi bliskimi, zna podobne historie jak ta, która przydarzyła się Emilii. Mianowicie, jakiś czas temu mojej serdecznej koleżance Emilii odeszła również mama. Emilia przyjaźniła się bardzo ze swoją mamą i z jedną z sióstr swojej mamy. Bardzo lubiły jeździć do Zakopanego. Miały całą masę wspomnień z tego Zakopanego, między innymi pewne szalone zakupy gdzieś tam przy straganach, na jakiejś Gubałówce czy gdzieś indziej. Niedługo po pogrzebie mamy Emilia zaczęła wspominać o obecności ciotki właśnie te pamiętne zakupy, o których bardzo często opowiadały razem w chwilach smutnych, przykrych, żeby się pocieszyć. I w tym momencie, wspominając te pamiętne, radosne zakupy z mamą i ciocią, Emilia usłyszała od swojej cioci: nie przypominam sobie. No i teraz tak, ściema. Mm, uważałbym z tą opinią. I jest to opinia kompletnie pozbawiona współczucia.
Co może oznaczać nie przypominam sobie? Przede wszystkim nie, nie przypominam sobie może naprawdę oznaczać to, co oznacza, to znaczy dana sytuacja i nigdy nie była w jakikolwiek sposób istotna, dlatego kompletnie o niej nie pamięta. Natomiast tutaj sytuacja jest dość jasna. Ciocia wiele razy sama wspominała Emilii o tych pamiętnych zakupach z, z Emilią i z jej mamą gdzieś w okolicy Zakopanego. Ale ym, tutaj chcę zwrócić uwagę, że odejście mamy, siostra mamy i ciocia Emilii oraz sama Emilia przeży, przeżyły bardzo ciężko. Ym, zdarza się, że po odejściu bliskiej osoby tracimy wspom- niektóre wspomnienia, ważne wspomnienia y, związane z tą osobą i one wrócą gdzieś po roku, dwóch latach, różnie bywa. Bywa też tak, że nagle odzyskujemy niektóre wspomnienia, mi się to przydarzyło. Natomiast, y, natomiast jest jedna bardzo interesująca rzecz tutaj. Natomiast chcę zwrócić uwagę na bardzo trudny do przyjęcia, ale ważny element rozstania, wspólnego rozstania z kimś i żałoby. Wspominamy tę piękną jakąś historię i słyszymy to okropne, bolesne nie przypominam sobie od naszego rozmówcy. Co zaszło? Obrażamy się na tych, którzy odeszli. No, każdy z moich widzów chce powiedzieć, że nie, ale ten, kto przeżywa żałobę, wie, o czym mówię. Obrażamy się na tych, co odeszli. I tyle. Wymyślamy dobry powód, ale nie dyskutujemy z uczuciami. Obrażamy się na tych, co odeszli. Na chwilkę, może na rok, może na zawsze, a może tylko na kilka godzin po pogrzebie. Jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, wspominamy naszego ukochanego krewnego, wspólnego rodzica, wspólnego przyjaciela, który odszedł. Wspominamy cudowną jakąś historię i nagle słyszymy od, od drugiej osoby, nie przypominam sobie, że ta osoba nagle nie przypomina sobie tego. Może właśnie w tym momencie nie chce słyszeć tej historii i to uszanujmy. Płacz z tymi, którzy płaczą. Tu skończę. Pocieszaj tych, którzy potrzebują pocieszenia. Nie, płacz z tymi, którzy płaczą. Ciocia zapomniała waszych wspólnych zakupów w Zakopanem. To i ty zapomnij na chwilę. Nie pobądź z jej łzami. W żałobie nie myślmy o sobie, ale o współżałobnikach. Obraźmy się na tych, co odeszli, tak samo jak oni się obrazili. Powspominajmy tych, co odeszli, tak jak oni chcą ich wspominać.
Jeżeli chwilowo nie ma nikogo, kto może nam towarzyszyć, na pewno się znajdzie. Ale piękne i uzdrawiające jest i potrzebne właśnie to, żeby w żałobie towarzyszyć komuś. Wtedy ona naprawdę nabiera sensu. Kiedy w żałobie robimy się roszczeniowi, nie tylko żałoba, nie tylko strata, nie tylko tęsknota, ale całe nasze życie później straci smak i znaczenie. Trzymajcie się, pozdrawiam.